Jakie piękne wkręty, kolczyki, po prostu cudowne. Oczywiście ta część jest ruchoma. Prezentują się po prostu wow. Hej, oto tydzień, tydzień z katalogiem trwa już w najlepsze, z katalogiem numer czternaście, a ten katalog, przypominam, trwa tylko do dziewiętnastego października i od tego momentu katalog będzie rozpoczynał się, uwaga, zawsze w niedzielę. Co nowego, co polecam Tobie, specjalnie dla Ciebie w tym katalogu. Witam Cię serdecznie. Więc jedziemy. Widziałaś piękne kolczyki, które są oto zapakowane w taki śliczny torebkę prezentową. Wszystkie te produkty, o których będę mówiła, znajdziesz oczywiście w tym katalogu. I tak wyglądają. Są to takie duże wkręty, specjalnie, specjalnie dodane. O, tak zobaczcie, zobacz sama, przecudowne, ta część jest ruchoma. Specjalnie dodane do odświeżonej serii, serii Royal Velvet, tak mocno e, lubiane przez panie. Jest to seria mm, ekskluzywna z czarnym irysem, ale także teraz jest wzbogacona jeszcze pyłem ametystu i ma badania kliniczne, które będą gwarantowały rezultaty. Odświeżone zostały te piękne etui do tego oraz opakowania. Znajdziesz je już w takich opakowaniach, jeżeli je kochałaś, pokochasz je jeszcze bardziej. Więc jest to seria mocno już działająca przeciwstarzeniowo, ale również działająco ujędrniająco, uelastyczniająco cerę, modelująco, podnosi kontur twarzy, także działa mocno przeciwzmarszczkowo. I teraz uwaga, jeżeli sobie weźmiesz jeden krem z, z tej serii, a mamy krem na dzień, na noc oraz krem. Ja mam w tej chwili krem, który widzisz, to jest krem na dzień. Jest również krem na noc. To wtedy y, można y, sobie już w tym katalogu za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć właśnie kupić taki oto zestaw y, kolczyków, żeby nie tylko wyglądać pięknie, ale również pięknie prezentować się tej jesieni, więc tak to wygląda.
W pięknym etui może być jako prezent. Dodatkowo w całym katalogu, jeżeli się zakupi pięć ikon danego z Oriflame, to tam są wyszczególnione, które to są ikony, jest opis ikona, to wtedy można jeszcze uzyskać dodatkowe dziesięć procent zniżki. Tu jest ten znaczek ikona. Więc kolejną ikoną w tym katalogu jest oczywiście, jak żeby inaczej, nasz kultowy Tender Care, z tym, że ten Tender Care to jest akurat nowa odsłona, czyli już nie zliczę, ile ich jest, ile ich było. Oczywiście w specjalnej cenie, jako nowość, z masłem kakaowym, więc można dodatkowo go zjeść. Jest tu wosk pszczeli, witaminy, słynne tenderkerki możemy stosować nie tylko na zgrubiałą, zrogowaciałą skórę, ale również do pielęgnacji wokół ust, wokół oczu, jeżeli długo pracujemy na komputerze. Zmiękcza, oczywiście będzie fajnie też również odżywiało, ponieważ tu jest odżywiało naszą cerę, bo tu jest całkiem sporo witamin. Więc Tender Care jako kolejna ikona. Następnie taką już ikoną, myślę, z pewnością jest znana i lubiana seria Milk and Honey, czyli miód i mleko. Oczywiście to już kochała Kleopatra. Tu akurat jest balsam, krem do twarzy i do, do ciała, do ciała. Oczywiście tam jest więcej produktów z tej serii, ale jest to kolejna z ikon, bardzo lubiana, więc tak się prezentuje. Znajdziesz ją w specjalnej propozycji właśnie też w katalogu numer czternaście. Następnie kolejną, kolejną propozycją z pewnością jest maseczka osiem godzin snu w słoiku. Kto nie zna, to wiadomo, jest ta maseczka mocno oddziałująca, ponieważ jeżeli masz cerę zmęczoną, nie dosypiasz z jakichś powodów, pracujesz w nocy, się budzi, wtedy ta maska doda Ci promienności, odświeży Twoją cerę. Nakładamy ją na krem nocny. Tak nietypowo, uwaga, taką ma konsystencję i mm, bardzo fajnie się rozprowadza i jest tutaj kwas hialuronowy, olejek Inka Inki, będzie nam gwarantowała cerę promienną, mocno nawilżoną, mocno odżywioną. O, może zrobię to tak ładnie, sięgnę właśnie po szpatułę, żeby Wam pokazać.
Tak to wygląda. Ma bardzo ładny zapach i bardzo fajnie się będzie rozprowadzać na cerze. Tak jak mówię, Ty śpisz, a maseczka za Ciebie pracuje, żebyś miała cerę promienną i odświeżoną. Nakładaj ją dwa razy w tygodniu. Uwaga na krem nocny. To jest również jako ikona. Mam tu w takim oto pięknym opakowaniu. I to jest propozycja również w tym katalogu. Maska na noc z serii Novage, Novage Plus. Następnie z, z tej samej serii również świetną propozycją będą właśnie znane już wszystkim chyba albo dużej ilości osób tak zwane złote rybki. To jest tak ładnie zapakowane w tej takiej maleńkiej kapsułce, która wygląda właśnie jak rybka. Zaklęte jest aż sześć drogocennych olejków, które nakładamy zamiast serum. Nakładasz wtedy, kiedy potrzebujesz odżywienia, rozpromienienia cery. Po nałożeniu jest taka rano mięciuśka. Możesz ją, to, te rybki stosować rano do rutyny pielęgnacyjnej albo wieczorem również zamiast serum, czyli po oczyszczeniu skóry, cery twarzy, oczywiście również szyi, dekoltu. Wtedy tak to otwieramy, że ukręcamy tą główkę i wyciskamy te drogocenne olejki. Jak widzisz, jest tu tego całkiem, całkiem sporo. Wyciskamy te drogocenne olejki i rozprowadzamy na cerę twarzy, cerę szyi i cerę dekoltu, ponieważ są tu bardzo rzadkie, drogocenne olejki, które właśnie rozpromienią, mocno odżywią Twoją cerę, będzie taka mięciuśka, przyjemna i uwaga, nie jest to, nie są to olejki tłuste. Jak widzisz, ja całkiem sporą ilość wtarłam i one w żaden sposób nie są tłuste, są to tak zwane suche olejki, które bardzo mocno się wchłaniają, a ja czuję, słuchaj, taką bardzo miękką, delikatną skórę teraz na rękach, więc na pewno Twoje doznania będą również takie, szczególnie jeżeli masz przesuszoną cerę po lecie, trochę będą wyrównywać kolory, będą mocno odżywiać właśnie te złote rybki, to wtedy serdecznie, serdecznie polecam właśnie w, z tego katalogu złote rybki z sześcioma drogocennymi olejkami do rutyny pielęgnacyjnej. Koniecznie dołącz do, do swojej rutyny.
No i lecimy dalej, lecimy dalej, bo propozycji jest mnóstwo. Z takich ciekawostek chciałam powiedzieć, że możesz, zapraszam serdecznie dołączyć, dołączyć do klubu, dołączyć do mnie. Możesz zostać klubowiczem piętnaście procent bez opłaty wstępnej. Możesz również zostać w strefie premium dwadzieścia trzy procent. Ja oczywiście jestem Twoim doradcą. Jeżeli się zarejestrujesz z tego linku, wtedy będziesz mogła sobie kupować te produkty, które lubisz taniej. No i są oferty odla-, online. I na przykład od jutra ruszają tydzień z zapachami. Jeżeli kochasz zapachy Oriflame, koniecznie zapraszam Cię. Dołącz już dziś i skorzystaj sobie od jutra, od ósmego października. Będziesz mogła sobie przez cały tydzień skorzystać z cudownych zapachów. A zanim jednak opowiem o zapachach, to pom-, pomówimy sobie o make-up, o tym, co fajnego właśnie w tym katalogu, jeżeli chodzi o makijaż i make-up. Ja, moim faworytem jest właśnie podkład, który tak wygląda i jest to wegan, wegański podkład, nazywa się Giordani Gold Eternal Glow. I chciałam Tobie powiedzieć, że jest to takie połączenie pielęgnacji również z makijażem, ponieważ znajduje się tu niacynamid, kwas hialuronowy, będzie nam mocno pielęgnował właśnie na niacynamid naszą cerę, działał przeciwzmarszczkowo, kwas hialuronowy będzie bardzo mocno utrzymywał nawilżenie, a tak w ogóle to jest to podkład, który ma, tak jak już mówiłam, chyba S P F dwadzieścia pięć, ma taką pipetę i można sobie nim budować krycie, ponieważ jest takiej konsystencji lekkiej, ale naprawdę jest taki miły, aksamitny, jeśli chodzi o, o rozprowadzenie, połączenie się właśnie na skórze, więc utrzymuje się te osiem godzin trwałości. Można sobie właśnie, tak jak mówię, dozować to krycie. Jak widzisz, jest to taki fajny Eternal Glow, sama nazwa mówi. Jest to jeden z moich ulubionych podkładów. O, troszkę się wybrudziła nakrętka. A w tym akurat katalogu, z uwagi na to, że jest to nowość w, stosunkowo w Oriflame, rocznica, jak widzisz, mam zużyty, ale już zamówiłam sobie nowy. Uwaga jest, jak lubimy wszyscy, ja bardzo, oferta łączona, czyli jeżeli sobie weźmiesz ten fajny podkład, to uwaga, uwaga, możesz, <laughs> powiem cenę, no bo cena jest no, fajna, możesz za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt mieć taki właśnie również z Giordani Gold pędzel wielofunkcyjny do nakładania podkładu, ale również brązowania, konturowania, ponieważ jest to tak zwane kopytko, jak widzisz, jest to jest ścięte Jest taki bardzo fajny, miękki. Będzie się dobrze nam rozprowadzał i podkład, i będziemy mogli sobie tutaj fajnie konturować. Więc ten pędzel z Giordani Gold, jeżeli sobie weźmiesz teraz ten podkład z Eternal Glow, możesz go mieć za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Uwielbiam oferty łączone, więc mówię y, dlatego. I jeszcze jedno, ten odcień, który widzisz, to mam najjaśniejszy w tej chwili, to jest ten Natural Vanilli, więc moim zdaniem są to, są troszkę ciemniejsze te odcienie w stosunku do innych, które znam, innych podkładów, jak choćby drugi, który lubię, ten mineralny, a ten całkiem, całkiem jak dla mnie się sprawdza. Wiadomo, na ręce ten odcień nie zawsze jest tak, bo powinno się dobierać na linii żuchwy tutaj gdzieś podkład i, i po prostu wtedy widać, jak się rozprowadzi, jaki jest. Mnie akurat pasuje właśnie taki odcień, więc mam ten i no tam jest wiele, wiele różnych tych odcieni, więc jakbyś chciała wiedzieć, jaki to ja mam, to jest ten Natural Vanilli. I jeszcze, jeżeli jesteśmy przy Giordani, oczywiście nie mogłabym nie powiedzieć, które są w, oczywiście te propozycje w tym katalogu wszystkie, moim zdaniem, na, moim zdaniem najlepszy z korektorów pod oko z Giordani Gold.
To Gold.
W takiej oto gąbeczce są dwa kolory, jest medium i light. Zaraz to wypróbujemy. To jest medium. Zaraz zobaczysz. A to jest light. Oczywiście również jest to forma pielęgnacji. O, tak wyglądają. Nałożyłam naprawdę mocno, żeby było widać. Ten jest taki dla mocnych zasinień żyłek, bo ma taki odcień do pomarańczu. A ten jest na takie cienie pod oczami. Oczywiście bardzo łatwo się go aplikuje. To są akurat moje, ponieważ możemy sobie nałożyć go tą gąbeczką i delikatnie wklepać, bądź tu oczywiście najbardziej, najwięcej sińców mamy tu w kącikach oczu, tu delikatnie. Ta gąbeczka właśnie zapewnia świetną aplikację, będzie działała również przeciw obrzękom, przeciw, przeciw sińcom, ale także działa mocno przeciwstarzeniowo i jest to bardzo trwały korektor. W zasadzie jest najlepszym korektorem, który jest w tej chwili z Giordani Gold. Te panie, które lubią tę serię, wiedzą, o czym mówię. To jest to ekskluzywna seria. Tu są również, jest tu serum prebiotyczne, również nam będzie odżywiało naszą cerę okolica oka, więc polecam te dwa odcienie medium i light. Medium i light.
Teraz jeszcze, jak jesteś moim oczywiście konikiem, to jest również pielęgnacja cery twarzy, więc mam zamówione, bo w tym katalogu jest w bardzo dobrej propozycji i odświeżone retinol.
Pielęgnacji.
Retinol, ale o nim może opowiem, jak go będę miała. Teraz jest najlepszy czas, żeby stosować retinol, ponieważ nie ma już takiego nasłonecznienia. Nasz retinol jest jeden jeden, czyli taki standard kosmetologii, który możemy stosować w zaciszu domowym. Jeżeli jesteś ciekawa, jak stosować retinol, napisz pod filmikiem, a na pewno zrobię osobny, krótszy film, jak nakładać retinol, jak go stosować, no i na co zwrócić uwagę. A w tej chwili mam u siebie, bo również jest fajna pora, kwasy A H A, sześcioprocentowe naturalne kwasy A H A, które właśnie możesz również w fajnej propozycji teraz nabyć. Te kwasy dajemy na oczyszczoną cerę twarzy, wysuszoną wieczorem, przed, przed rutyną pielęgnacyjną, czyli przed nałożeniem kremów. Kwasy oczywiście będą nam złuszczały delikatnie, sześcioprocentowe, będą nam złuszczały delikatnie martwy naskórek, będą odświeżały zdrową, promienną cerę, będzie także większa produkcja kolagenu, elastyny, nasza cera będzie jaśniejsza, będziemy wyrównywać kolory cery po lecie, więc jak najbardziej polecam również kwasy A H A oraz retinol. Tak jak mówiłam, jeżeli jesteś ciekawa, to jak tylko dojdzie do mnie paczka, ponieważ mi się skończyła, teraz jest nowa odsłona, z chęcią opowiem i pokażę, jak stosować retinol, tylko napisz mi pod filmem. Słuchaj, ten katalog to niewątpliwie również katalog zapachów. Niedawno był Dzień Chłopaka, a także od jutra, przypominam, od ósmej dziesiątej koniecznie sobie zrób kartę klubową, zarejestruj się jako klubowicz, piętnaście procent bez odpłaty wstępnej, strefa premium to jednorazowa opłata pięćdziesiąt złotych na rok, a potem już trzydzieści procent, ponieważ i oczywiście zniżka dwadzieścia trzy procent, inne przywileje, które są dopiero dostępne, jak będziesz w tej strefie, to sobie zobaczysz, ale wracając do zapachów, od jutra, od ósmego dziesiątego rusza tydzień z zapachami. Będą świetne propozycje na cenowe na zapachy. Jeżeli lubisz zapachy Oriflame, koniecznie nie zwlekaj i po prostu dołącz i zarejestruj się. A ja z zapachów, które chciałabym Tobie szczególnie polecić, zacznę tym razem od panów, ponieważ był Dzień Chłopaka, no i składam serdeczne życzenia w związku z tym dla panów, więc pokażę.
Nie mogę.
Oczywiście nie mogę nie powiedzieć o wodzie perfumowanej Absolute Possess Men. Jest, jest jeszcze w propozycjach Possess Secret, jak widzisz, mój jest w użytku. Pachnie cudownie, są to takie męskie flakony.
Świeżość, elegancja, garnitur albo elegancki ubiór, fajne popołudnie, randka, z tym mi się kojarzy, więc polecam serdecznie. Uwielbiam, kocham wręcz. Ascendant również w, w odsłonie w tym katalogu jest akurat Ascendant czerwony. E, tu jest również przepiękny zapach, czerwona guarana, pieprz, no po prostu zapachy są przepiękne i mocne. Chciałam tylko pokazać czarny Ascendant, tak wygląda flakon, jest taki również fajny, męski flakon. Myślę, że naprawdę warto, warto się zaopatrzyć w te zapachy, wielu, wielu panów uwielbia te zapachy. No i wiele, wiele, wiele innych zapachów, których w tej chwili, w tej chwili nie jestem w stanie wszystkich mieć, ale z pewnością od jutra możesz po prostu się mile zaskoczyć, ponieważ Twoje ulubione zapachy mogą być w propozycjach. Takie glasjery, glasjery są również bardzo lubiane przez panów. Tak wygląda ten Ascendant. Poses, o którym mówiłam, to jest ten Men Absolute i, i Secret Men. Glacier to już pokazywałam, odsłona z glasjerami. No i oczywiście tu jeszcze cała gama zapachów. Polecam Debonair, polecam ten Nordic Waters, też jest bardzo świeży zapach, taki bardziej płomienny, pikantny to, to ten. Ten jest taki świeży, morski, także panowie na pewno znajdziecie coś dla siebie. Polecam serdecznie. Natomiast również zapachy, to również dla pań będzie wiele fajnych propozycji. Ja polecam oczywiście <sighs> perfumy All or Nothing. Perfumy All or Nothing, czarne, różowe, czarne dla kobiety odważnej, śmiałej, która wie, czego chce. Różowe dodają trochę pikanterii, bardziej będą takie trochę słodsze na wieczór, ale również cudowne dla kobiety śmiałej, kobiety, która chce dodać sobie odwagi. Jest tutaj woal zapachu udowodniony, wypełnione pomieszczenie jest zapachem, tylko trochę wystarczy nim psiknąć. Wspaniali perfumiarze zajmują się tymi zapachami i są to naprawdę cudowne, cudowne zapachy. Ja po prostu kocham je i mam je obydwa. No i oczywiście dziś tak trochę z pazurem dla odśwież, dla, dla yy, właśnie świeżości i może tak trochę kolorystycznie, to psiknę się tym, ale zapach rozchodzi się cudowny, więc również znajdziesz te, te, te piękne perfumy w odsłonie dla pań. A dla tych pań, które na przykład lubią, bo wiem, że takie są wody perfumowane amber, z Amber akurat w katalogu. Amber, no to wiadomo, bursztynowy, słodszy zapach, ale jest to woda perfumowana, naprawdę mocne są, mocno będą trzymały. Jest w tej wersji, jest w katalogu w tej wersji i jest jeszcze w wersji zielonej. Zielona, no to wiadomo, kolor już nam mówi, że to będzie bardziej świeższa woda perfumowana. Ta jest taka bardziej słodka, zależy co kto lubi. Ta jest takim, myślę, klasykiem. I do tego klasyka również w katalogu znajdziesz, uwaga, w tym momencie będzie biżuteria. Są tam kolczyki, jest piękna zawieszka. Może warto pomyśleć i, i sprawić komuś taki fajny prezent. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o, o katalog numer czternaście. Przypominam, że wyjątkowo trwa do dziewiętnastego, bo od teraz katalogi będą zaczynały się w niedzielę, więc już w niedzielę dwudziestego będzie katalog numer piętnaście, a w nim cudowna odsłona nowego zapachu Giordani Gold Essenza, ale o tym będziemy rozmawiać sobie później. Natomiast nie byłabym sobą, ponieważ jestem ambasadorem Wellosophy, zdrowy styl życia i również jeżeli chciałabyś zrzucić parę kilogramów albo chciałabyś mieć więcej energii zimą, koniecznie się do mnie odezwij, na pewno coś zaradzimy. Mamy wspaniałe szejki zastępujące posiłek z serii wegańskiej, czyli, czyli naturalne. Mamy koktajle Natural Balance, które ja często widzisz u mnie na relacjach właśnie stosuję. Dodaję siemię lniane, dodaję sobie, dodaję sobie czarnuszkę i nasiona chia, również dodaję takiego powera, bo tam są te enzymy takie, które są potrzebne do budowy komórek. No i oczywiście mamy również, są, używam błonnik prebiotyczny z sześciu wzorcowych, z wzorcowych składów na błonnik. Tego na pewno byś nie dostarczyła organizmowi. Super suplementy. Koniecznie, jeżeli byłabyś zainteresowana, odezwij się do mnie. A teraz życzę już cudownego dnia. Zapraszam serdecznie, zarejestruj się, masz pytania, pisz, odezwij się do mnie, dołącz do klubu, zostań, współpracujmy razem. Również jest opcja biznesowa, do której Cię bardzo zachęcam. Oczywiście spotkamy się na kawie i o tym porozmawiamy. Życzę cudownego dnia.